Hej, w miniony weekend byłam w Londynie na IMATSie, czyli na Międzynarodowych Targach Kosmetycznych i poczyniłam pewne zakupy. I też w ogóle przywiozłam do sobą angielską pogodę, bo właśnie w tle pada, więc możecie słyszeć ten dźwięk. Ale ogólnie dzisiaj zajmiemy się tymi zakupami, pokażę Wam, co kupiłam na IMATSie i w ogóle w Londynie. A na koniec podzielę się z Wami też moimi spostrzeżeniami właśnie związanymi z tym IMATSem całym. Ale nie uprzedzajmy faktów, tym się dzisiaj zajmujemy. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Na samym IMATSie tak naprawdę jakichś wielkich zakupów nie zrobiłam, bo teraz jak na to patrzę, to widzę, że większość rzeczy tak naprawdę jest kupiona w drogeriach po IMATSie, ale główną rzeczą, po którą tak naprawdę pojechałam i bez której no, nie mogę żyć i to jest po prostu najlepsze ever, to jest klej do rzęs Eldora Lashes, o którym Wam już mówiłam kilka razy na kanale, zwłaszcza w filmiku z przyklejeniem rzęs od dołu. To jest bardzo mocny klej, bardzo szybko klejący klej i taki nielateksowy, czyli on się łatwo nie odrywa, on jest po prostu rewelacyjny, uwielbiam go. Ten, powiedzmy, jest mniej więcej gdzieś tam na równi, jeżeli chodzi o moc, co klej z House of Lashes albo z H&M-u, ale no po prostu jakiś, wiecie, sentyment i po prostu chciałam mieć ten klej i zrobiłam sobie taki zapas, a jak widzicie, kleju 6 sztuk na cały rok, podejrzewam, albo nawet jeszcze trochę na przyszły rok. I to jest klej jakby w nowej formie, bo on kiedyś był sprzedawany w takich paczkach po 5 i to były takie małe pojemniczki, które trzeba było złamać i tam później z tego się robiła zakrytka. No wiecie, jakby to trzeba zakryć po prostu. A teraz już jest w takim profesjonalnym opakowaniu, wiecie, z... Właśnie, czego nie otwierałam. Czy to jest pędzelek, czy to jest szpatułka? Jest pędzelek, okej, dobra. Także to jest coś tak naprawdę, co było moim głównym produktem na liście zakupów. Wiecie, jak gdzieś tam miałam z tyłu głowy, co muszę kupić, no to był ten klej, także zrobiłam sobie zapas i przy okazji okazało się, że firma mnie obserwuje i dostałam w gratisie, powiedzieli, żebym sobie wybrała dwie pary rzęs, no to wybrałam sobie takie. To są rzęsy, które są ogólnie olbrzymie i jakbym je przykleiła na całe oko, to dotkną mi do brwi. Ale ja je planuję po prostu przecinać i używać jako połówki, bo takie długaśne połówki, takie długaśne rzęsy fajnie właśnie wyciągają ten zewnętrzny kącik, tak wiecie, takie kocie oko fajne robią, także bardzo się z tego cieszę. I tutaj jeszcze miałam w takiej torbie, którą się dostawało, wiecie, zaraz po wejściu na targi, też był gratis od Eldory, czyli takie bardziej, no, jakie? <laughs> Bardziej może dzienne rzęsy, bo one są już wykonane z włosów ludzkich, a to jest syntetyczna norka z tego, tak, syntetyczna norka, więc się zwężają, idąc bardziej do końca rzęsy. I to był właśnie mój główny zakup, a później jeszcze sobie chodziliśmy z Harrym, bo ja na targach byłam z Harrym, którego też już na kanale widzieliście. I sobie pochodziliśmy i tak, jeszcze się zaopatrzyłam W Parian Spirit. To jest produkt do mycia pędzli. To jest płyn do mycia pędzli, takiego spot cleaning. Wiecie, że to nie jest pełna kąpiel, tylko jak potrzebujecie w tej chwili wyczyścić pędzel i macie na przykład, nie wiem, za 15 minut klientkę kolejną, a nie macie wystarczająco dużej ilości pędzli, żeby używać nowych czystych, to to jest produkt, który ratuje życie, bo on je czyści, dezynfekuje i sprawia, że pachną cytrusami. Natomiast w takiej roli tak naprawdę ja go używam bardzo rzadko. Ja go głównie używam do czyszczenia rzeczy z makijażu. Bo to, jak on jest w stanie doczyścić na przykład białą skórę, ja mam tutaj fotel, na którym teraz siedzę, z białej skóry syntetycznej i on, wiecie, od dotykania, od tego, że ja używam dużo dłoni w wykonywaniu makijażu, on czasami wygląda strasznie. I to jest jedyna rzecz, która jest go w stanie doczyścić do 100%. No i ogólnie, wiecie, jakieś tam jeszcze inne rzeczy, jeżeli chodzi o produkty, o, nie wiem, powierzchnię czy coś, no to pędzli też czasami się zdarzy, ale to jest ogólnie bardzo dobry produkt, więc sobie wzięłam takie większe opakowanie, żeby mieć zapas, to też mi na bardzo długo wystarczy. W ogóle znowu prośba, tradycyjnie jak w przypadku innych hauli z iMatsa, nie pytajcie mnie proszę o ceny, bo wiecie, że ja mam po prostu sklerozę lub wręcz wybiórczą, nie wiem, wybiórcze zapominanie cen, żeby sobie po prostu tego nie robić, więc nawet nie pamiętam, co wszystko kosztowało. Byliśmy też z Harrym na stoisku My Kit Co. To jest firma, która ma fajne zestawy albo sposoby przechowywania rzeczy do kita, do kufra kosmetycznego po prostu. Takie, wiecie, z przezroczystego tworzywa, jakby coś w stylu kosmetyczek do Zuki, czy tych kosmetyczek, które oferuje Inglot. No to oni tam mają różne wariacje, takie, wiecie, jakieś przegródki na, no ogólnie ciekawe rzeczy, ale ja już raczej z kufrem nie podróżuję, więc raczej to było mi niepotrzebne, ale były tam bardzo fajne patyczki. I to są patyczki tej samej wielkości, które znajdziecie w Muji albo w Inglocie, te takie papierowe, bardzo precyzyjne, malutkie patyczki kosmetyczne, tylko że te się zwężają. One są bardzo precyzyjne i wręcz trochę ostre. Więc to nie są produkty, które można używać na szybko, bym powiedziała, bo można się dziabnąć po prostu dosłownie w oko. Ale ja znajdę na nich jakieś zastosowanie, no i też mają fajne opakowanie, które też już mam pomysł, jak wykorzystać. I to może było akurat niezbyt dobrze przemyślana inwestycja, no bo one kosztowały chyba około 3 funtów czy 2 funtów jakoś tak, za opakowanie, w których jest ich nawet nie wiem ile, może ze 100, no nie wiem, nie mam pojęcia, bo nie ma napisane w ogóle. Ale no wiecie, jesteście na tych targach, to jest też taki trochę zakup pod wpływem impulsu. No mam, na pewno je wykorzystam, nie żałuję tego jakby co. Odwiedziliśmy też stoisko sklepu internetowego lovemakeup.co.uk i oni tam mają bardzo szeroki asortyment i kupiłam między innymi, już Wam pokazuję, paletkę z Visearta, kolejną taką malutką, bo choć ostatnio na wyjazdy i ogólnie no, Praktycznie większość momentów, kiedy się maluję, używam mojej palety, ale no ta mnie wołała i myślę, że teraz będzie jakby dodana do urozmaicenia do podróży. Paletka Viseart czy Viseart, która ma w sobie same moje kolory. No przepiękne kolory, nawet trochę pomarańczu dorzucone, żeby może coś tam urozmaicić. Bardzo mi się podoba. I co mi się jeszcze bardziej w tej paletce podoba, to to, że to są bardzo wysokiej jakości cienie, które możemy wyjąć, bo jak widzicie, one mają tutaj takie wgłębienia z boku i możemy po prostu je powyciągać, bo one są magnetyczne, a ja mam już jedną paletkę z Visearte właśnie w takiej wielkości cieni, więc mogę sobie trochę ją tam pozmieniać delikatnie. Naprawdę cieszę się z tego zakupu, jakby nie planowałam, nie wiedziałam w ogóle, że taka paletka jest, ale jak najbardziej się cieszę, że ją upolowałam. Ona się nazywa Warm Edit. Bardzo fajna. Jeszcze tradycyjnie zakupiłam, aha, no właśnie, może zrobimy to w innej kolejności, bo na stoisku Pam Makeup, czyli Precious About Makeup, to też jest sklep internetowy. Oprócz tego Parian Spirit kupiłam takie malutkie puszki. One są fajne do wykonywania właśnie makijażu na kimś, bo o ile na sobie jak wykonuję makijaż, to ich nie używam, bo jak coś tam pobrudzę, czy nie wiem, popsuję, to sobie po prostu naprawię, a na modelce już nie wypada i po prostu to usprawnia też pracę. No to kupiłam sobie takie małe, dosłownie zobaczcie, na paluszek puszki. Z tym, że jak tak na nie popatrzyłam już jak je kupiłam, to mówię, ten napis jest ogromny, ten PAM. I na stoisku również znalazłam, to znowu było chyba Love Makeup, puszki Louise Young. Ja już mam te puszki, one są sprzedawane w takich opakowaniach, właśnie to opakowanie jest nowe, bo one były wcześniej w takich tubach, ale one są chyba jeszcze mniejsze nawet, tak, odrobinę mniejsze od tych z PAM i są czarne, i są eleganckie, i są jeszcze przeurocze, i są też idealne takie właśnie na paluszek, żeby się tylko, wiecie, oprzeć o twarz, a ja je notorycznie gubię, przez to, że są takie malutkie i ja je kupiłam chyba 2 albo 3 lata temu i zostały mi, nie wiem, może z 5 sztuk. Nie mam tego pojęcia, co się stało z resztą. <laughs> Więc jak byłam, widziałam na żywo, mówię, dobra, bierę, muszą być moje. Bardzo, mówię, usprawniają pracę i bardzo ładnie wyglądają. No i są też słodkie, trzeba przyznać, prawda? No i słuchajcie, jeżeli chodzi o sam IMATS, to to są moje wszystkie zakupy. Mówię, jakoś strasznie dużo tego nie było. Dlaczego, to Wam wyjaśnię później. Ale oczywiście odwiedziliśmy też z Harrym Oxford Street, czyli taką zakupową ulicę, a tam Bootsy, nie Bootsy, Selfridge i wszystko. I kupiłam coś, co prawdopodobnie wejdzie do Polski, no bo to jest Revlon, ale że ja już jestem niecierpliwa i już miałam ochotę to przetestować, a wygląda fajnie, to kupiłam podkład z Revlonu Photo Ready Candid. I on jest niby Natural Finish Anti-Pollution, a w ogóle anti-pollution, czyli przeciw zanieczyszczeniu środowiska, to jest teraz nowy trend i bardzo dużo widzę podkładów i firm zaczyna jakby ten napis w swoich kosmetykach prezentować. I kupiłam dwa odcienie, bo nie miałam tego pojęcia, byłam między dwoma odcieniami, po prostu wiecie, w domu w spokojnych, idealnych warunkach sobie sprawdzę, jak to się prezentuje.
Ale no jest. Może gdzieś tam się w jakimś chat make-upie pojawi, albo nie wiem, może osobnym teście, zależy, jak będziecie zainteresowani. Bardzo mi się podoba jego opakowanie, bo ja lubię takie opakowania, które zajmują bardzo mało miejsca i są wygodne w podróży, bo właśnie można gdzieś tam wcisnąć, wiecie, gdzieś tam upchnąć, więc też mnie poniekąd do tego zainteresowało. No i krycie też się prezentowało całkiem imponująco. I z tej samej serii jeszcze właśnie Revlon Candid Photo Ready kupiłam puder sypki. Wiecie, że jestem maniaczką pudrów sypkich, jestem, można powiedzieć, trochę uzależniona od kupowania pudrów sypkich. Cały czas, mimo już mam wiele, które mnie satysfakcjonuje, to cały czas szukam takiego, wiecie, idealnego, już naprawdę nie próbuj tutaj doszukać jakiejś ideologii, po prostu lubisz pudry sypkie <laughs> i tyle. I kupiłam ten puder sypki, bo w dotyku jest bardzo miałki, jedwabisty i taki minimalnie rozświetlający. Może to były jakieś już pozostałości miliona innych swatchy z drobinkami i może źle mi się wydawało. Więc wiecie, zaraz po tym haulu zresztą spokojnie sprawdzę, jak to się właśnie ma na rzeczy, co się ma na rzeczy, jak się ma, jak to się po prostu ma. I sprawdzimy sobie, jak ten puder się zachowuje. Ogólnie ta seria, no fajnie się zapowiada, tak? Bardzo przyjemna była, bardzo obiecująca, jeżeli chodzi o konsystencję. I jak już byłam na miejscu, wiecie, już go widziałam, to kupiłam też jeszcze jeden kolor tego korektora Infallible z L'Oreala. Ja go uwielbiam, to jest po prostu najlepszy korektor drogeryjny i no i ostatnio naprawdę go bardzo porządnie katuję. A jak jesteśmy przy korektorach, to oczywiście wasz ulubieniec, wasz i mój ulubieniec, jeżeli się nie pojawia w filmie, to wy macie do mnie, oczywiście w cudzysłowie, pretensje. Chodzi o Collection, Corrector Collection Lasting Perfection. Jesteście usatysfakcjonowani? Mam nadzieję, że tak. Kupiłam sobie po prostu zapas, bo ja wiem, że ja i tak go zużyję albo jako korektor pod oczy, albo jako oczywiście baza pod cienie, także na pewno się nie zmarnuje. I też jeszcze dwie nowości z drogerii, z Maybelline. I mi się trochę tak przypomniało, jak w 2 lata temu już chyba, wracając, będąc akurat w Irlandii, kupiłam te pomadki Maybelline Superstay Matte Ink i po prostu się w nich zakochałam. One jeszcze w Polsce nie były dostępne. No to zobaczymy, czy będzie tak samo z tymi. To są też Maybelline i też Superstay, właśnie ta sama seria, tylko to jest Ink Crayon. I to są pomadki, które po pierwsze mają przepiękne kolory. To są takie nudziaki, które są bardzo twarzowe, numer 10 i 15, jakby ktoś pytał. I to są pomadki, które bardzo mi przypominają pomadki z Bell Hypoallergenic. Właśnie te też takie w sztyfcie. Słuchajcie, nagrywałam ostatnio dziś na początku zeszłego tygodnia, czy nawet jeszcze wcześniej, właśnie żeby nagrać na zapas, no bo byłam, wiecie, zaaferowana wyjazdem i tak dalej i normalnie mam wrażenie, że wyszłam z wprawy. To jest takie dziwne. Także te kredki też będą testowane, ale kolory były przepiękne, nawet Harry się skusił, <laughs> bo no mówi, że kolory są po prostu boskie. I jeszcze jedna rzecz, tylko już nie pamiętam, czy to było z Superdruga, czy z z Bootsa. Pop Beauty. Nie znam tej marki, ale mieli przepiękne rozświetlacze. To jest rozświetlacz w odcieniu Gilded Light i to jest korektor. To jest rozświetlacz, który bardzo mi przypomina ten rozświetlacz ze Stili. Ten taki plastelinowy, miękki, super rozświetlający. No zobaczymy. Jakby to przepięknie wyglądał, myślę, że i tak go zużyję, no bo uwielbiam rozświetlacze wszelkiej maści, więc na pewno się też nie zmarnuje. No i poczyniłam też pewne szkody w Selfridges. Przechodziliśmy z Harem obok szafy, czy tam całego stoiska bardzo pięknego i no, bogatego, takiego hollywoodzkiego Charlotte Tilbury. No i coś tam złapało moje oko. Ja z marką Charlotte Tilbury mam takie mieszane relacje, bo z jednej strony pewne rzeczy mnie intrygują, jak je widzę na przykład na, nie wiem, na filmiku na YouTubie, czy jak Charlotte o nich mówi, ale później jak je widzę na żywo, to jest takie aha, no po prostu zwykła pomadka, tylko szalenie droga, albo taka jakaś średnia paleta do konturowania, tylko że w plastikowym opakowaniu, a się wydawało takie super drogie i wiecie, luksusowe. Więc tak raczej jakoś nic specjalnie mnie nigdy nie urzekło. Ale to się zmieniło, bo w internecie widziałam tę paletkę, która przepięknie wygląda z zewnątrz, w środku wygląda jeszcze piękniej i tutaj na pewno Kitulec zrobiła pauzę. <laughs> To jest paletka Glowgasm, tak, Glowgasm Face Palette. I tutaj mamy, zobaczcie, dwa rozświetlacze, róż rozświetlający oraz bronzer z taką delikatną poświatą. W ogóle teraz jak to widzę jeszcze w tych światłach studyjnych, to to wygląda jeszcze lepiej niż wyglądało w sklepie, bo teraz dopiero wszystko to otwieram. Wiecie, to tak wszystko jeszcze na świeżo, dopiero to się rozpakowałam, a właściwie walizki jeszcze nie rozpakowałam. Zajęłam się tylko tymi kosmetykami i naprawdę robi to wrażenie. Tester był tak wymacany, że już tutaj w ogóle żadnego wytłoczenia nie było, ale jest to paleta właśnie rozświetlająca i ona robi wrażenie, tak? Ona rzeczywiście jest fajna, przynajmniej taka się wydaje. Kupiłam też, to już jest właściwie wina Harry'ego, płynny rozświetlacz taki w gąbeczce. O, coś takiego. Wiecie, że ja się ostatnio polubiłam z rozświetlaczami płynnymi, no i zobaczymy, co z tego będzie. Wyglądał bardzo obiecująco, elegancko i satynowo. Dobrze, satynowo, to nie jest to drugie słowo. Satynowo na swatchach, jak robiłam je w Selfridges. Kupiłam też, tak już ostatnim rzutem na taśmę, tak naprawdę w drodze do kasy, paletkę cieni. I ta paletka cieni na testerze powalała. Po prostu jak się widziało jeszcze, wiecie, w tych sklepowych lampach te cienie, to to było takie uuu, ale z tym coś zrobię. No i ją kupiłam, nie? <laughs> Później usiedliśmy z Harrym na kawie i tak otworzyłam tą paletę, mówię, no bo wiecie, jak coś kupicie takiego fajnego, to macie ochotę to zaraz zobaczyć. Tak samo jak kupicie jakiś ciuch, wracacie do domu i od razu go mierzycie z powrotem, chociaż mierzyłyście go jakąś godzinę temu w przymierzalni, prawda? No i tak otwieram tą paletkę i tak Ha, no ładna. <laughs> Jakby te emocje już wszystkie, to całe wrażenie opadło. No ale podejrzewam, że może lepiej będą się zachowywały już na oczach, albo jak te cienie trochę, wiecie, nabiorą struktury, no bo one teraz są nowe, wytłoczone, tylko dwóch dotknęłam, żeby tak naprawdę taka, no. Więc no, nie chcę powiedzieć, że żałuję, że ją kupiłam, bo jeszcze jej nie używałam na oczach, ale no dobra, nic nie będę mówić. No jest naprawdę przepiękna, jest taka oczywiście luksusowa i krzyczy tym luksusem. Mam nadzieję, że będzie też ten luksus krzyczał z moich oczu. I ostatnia rzecz, której też jestem bardzo, bardzo ciekawa i na to się bardzo cieszę, że to kupiłam. I to jest puder sypki. I ja go już kiedyś widziałam właśnie tak chyba na Instagramie Charlotte czy coś takiego. Pamiętam, że się na niego napaliłam, ale gdzieś tam później to wszystko umarło i zapomniałam o nim kompletnie. A teraz będąc znowu przy stoisku mi się o nim przypomniało i to jest puder sypki, który nazywa się Magic Powder i oczywiście jest napisane, że to jest Under Eyes and Face. Więc ja oczywiście już zaintrygowana, oho, puder reklamowany jako super puder pod oczy. Zobaczymy, zobaczymy, ja to zaraz sprawdzę. No i się przekonamy po prostu, tak? O ile ten z Revlonu może, z Revlonu może nie będzie dobry pod oczy, lepszy do całej twarzy, to zobaczymy, czy rzeczywiście to, co obiecuje Charlotte, się sprawdzi przy bardzo wymagającej skórze pod oczami. Także myślę, że mam idealne warunki, żeby ten puder w takiej roli przetestować. I jego tutaj mamy 13 gramów, chociaż wydawało się, że jest więcej, bo opakowanie na to, wiecie, jak na nie patrzę, to się wydaje, że po prostu jest tego o wiele więcej. A zresztą tak przy okazji Revlonu też mamy 15 gramów. I to, słuchajcie, to są wszystkie moje zakupy. To jest wszystko, co kupiłam w Londynie w ogóle. Także no powiedzcie szczerze, byłam bardzo wyrozumiała. Nie wyrozumiała, tylko racjonalnie myślałam, jak robiłam te zakupy. Wzięłam te rzeczy, które mnie bardzo interesowały i które mi się przydadzą właśnie albo do filmów, albo do pracy w studio, albo po prostu mi się przydadzą. Także nie poszalałam jakoś specjalnie. Wydaje mi się, że w poprzednich latach byłam bardziej rozrzutna, bo to było też takie zachłyśnięcie się tym wszystkim i większość rzeczy też była ciężej dostępna w Polsce. Powiedzmy sobie szczerze też znowu, że obecnie mamy bardzo duży asortyment w Polsce produktów, zarówno tych marek drogeryjnych, jak i tych wysokopółkowych. No naprawdę bardzo dużo w ubiegłych latach tych marek do Polski weszło, czy w dostępności stacjonarnej, czy online. Także to już nie jest takie właśnie, o, pojadę na targi i sobie zakupię, no bo już jakby to nie jest ten efekt wow. No i też kolejnym powodem, dla którego nie poszalałam jakoś specjalnie na targach i Harry też nie, jest fakt, że no, tegoroczna edycja była trochę taka uboga, niestety. Naprawdę, wiecie, ja mam porównanie, bo ja na tych targach byłam już wiele razy, nie wiem, czy 4, czy 5, naprawdę już nieraz moja noga tam stanęła i no było jakoś tak bidnie. Zaraz jak tylko wyszliśmy z Harrym, to było takie, Co tu się wydarzyło? Wiecie, przeważnie te targi były olbrzymie, tam po prostu były tłumy. I one trwają 3 dni tak naprawdę, piątek, ale to jest tylko dla pro i dla posiadaczy karty pro. I takie do szerszej publiczności otwarte jest na sobotę i na niedzielę. I w sobotę były takie tłumy zawsze, że naprawdę jak się nie przyszło na godzinę 10 od otwarcia, to przecierało się łokciami ze wszystkimi na każdym stoisku. NYX miał ogromne zawsze stoisko, MAC miał wielgachne, no naprawdę, wiecie, takie wręcz idące do góry. Jeżeli byliście na Beauty Forum w tym roku, to wiecie, o co chodzi, bo też jakby polskie targi zaczynają się rozwijać. A w tym roku były tylko takie, wiecie, zbudowane z takich ścianek, takich białych, było ich o wiele mniej, było wiele mniej ludzi, nie było wykładziny na podłodze. To taki głupi szczegół, ale on robi bardzo dużo do ogólnego odbioru całych targów, bo to jest hala, która jest wypożyczana, tak jakby użyczana na wiele różnych okazji. No i zależnie od tego, wiadomo, coś tam się zmienia z tą podłogą, tak? No bo budują, wyburzają i tak dalej. Więc oni zawsze do tej pory mieli położoną wykładzinę i to przyjemnie się chodziło. A w tym roku to trochę wyglądało tak, jakby ktoś przyszedł i splądrował całą tą Olimpię. No nie wiem, takie było dziwne wrażenie, jak się wchodziło. No i ogólnie no, z Harem doszliśmy do wniosku, że wiecie, jak jesteście z kimś, to możecie jakby odbić tą energię od drugiej osoby, po prostu wiecie, czy ona też tak to odbiera. No i naprawdę oboje byliśmy w szoku, że jakoś tak dziwnie wygląda. Nie wiem, o co chodzi, ale też prawdopodobnie przez to, że też długo siedzimy w tym biznesie już, ja widziałam mnóstwo kosmetyków, to ciężko jest mnie w jakiś sposób zaskoczyć, czy wywrzeć na mnie już wrażenie, bo wiecie, szuka się czegoś takiego już wyjątkowego, prawda? I jedyną rzeczą tak naprawdę to było w niedzielę, jak poszliśmy jeszcze drugi raz, tak żeby sprawdzić, czy na pewno już wszystko obkupiliśmy, niczego nie przeoczyliśmy, to trafiliśmy na markę znajomej zresztą Harry'ego, Sean Richards, to jest wizażystka do filmów, czyli już taka rzeczywiście górna półka, jeżeli chodzi o ten zawód, zwłaszcza jeżeli chodzi o filmy. I ona w swoim asortymencie ma no coś wyjątkowego i ja muszę to dorwać i zrobię Wam test na kanale. To są kremowe produkty, które zastygają, są wodoodporne, są odporne na dotykanie i które nie wymagają utrwalania pudrem. Szczególnie przy pracy w filmach to musi być coś takiego, że jak aktor ma nałożone, to wiecie, jak się będzie tarzał gdzieś tam, nie wiem, w różnych sceneriach, to się nie zetrze, ale dalej będzie wyglądało jak skóra, a nie jak makijaż. No i tam jedna z asystentek, czy nie wiem, wizażystek miała wykonany cały makijaż tymi kremowymi produktami, czyli wszystko, słuchajcie. Podkład, korektor, róż, kontur, rozświetlacz, cienie, eyeliner, brwi, pomadka, wszystko. Przez to, że to jest taka formuła, która właśnie zastyga, zrobiła na mnie i na Harrym bardzo duże wrażenie, bo no rzeczywiście jest to coś, czego jeszcze wcześniej nie widziałam. Kremowa konsystencja, która ma być używana do twarzy, która właśnie no aż tak się zachowuje jak druga skóra. I na pewno mówię, muszę to gdzieś tam się zaopatrzyć, bo oni już tego nie mieli, byli wyprzedani podobno po pierwszej godzinie pierwszego dnia, więc też to o czymś świadczy, prawda? I też taka jeszcze jedna uwaga na temat ceny, jak już tutaj wiecie, po prostu się uzewnętrzniam, jeżeli chodzi o te targi. To jak byliśmy w Selfridges, było też przepiękne notabene stoisko Pat McGrath, tak? To było w ogóle nie tyle, że stoisko, tylko cały róg w Selfridges było bardzo bogato, na złoto i wszystko było wystawione i były też te palety. Paleta jest piękna, ale to są cienie, które... To są cienie po prostu. Nic rewolucyjnego, piękne, ale wiecie, takie, już tutaj jestem trochę zmanierowana po Glam Shopie i po turbopigmentach, bo jak widzę takie, wiecie, foliowe, takie drobinkowe, to myślę, a no to samo co turbopigmenty, a za 1/10 ceny na przykład, tak? I taka paleta Pat McGrath, która ma powiedzmy, nie wiem, 6 matów i resztę jakieś tam perły czy duochromy, kosztuje 150 funtów. Ja to zostawię na chwilę z chwilą milczenia, 150 funtów. I jeszcze dodatkowo ta paleta jest tak ciężka, że nie wyobrażam sobie, żeby jakikolwiek wizażysta używał jej w zestawie, jakby w swoim kufrze, bo jest po prostu za ciężka. I jeszcze jak wydajesz 150 funtów na paletę, to raczej dbasz o nią jak o złote jajko i nie chcesz, żeby cokolwiek się z nią stało. No ale to już pomijając. A te palety właśnie Sean Richards kosztowały chyba, nie wiem, około 50 czy 60 funtów. Więc to też nie jest mała kwota, ale to jest coś rewolucyjnego, coś bardzo wszechstronnego i tak naprawdę jakbyście mieli 8 palet tej Sean Richards, no to macie cały zestaw, cały swój kufer w jednym takim opakowaniu. A tutaj macie tylko jedną paletę za 150 funtów, która no nie jest niczym rewolucyjnym, to jest kolejna tylko paleta z nowymi kolorami, więc naprawdę myślę, że warto jest zastanawiać się, robiąc takie zakupy droższych kosmetyków, czy one rzeczywiście są niezastąpione. Czy to jest taka formuła, która zrobiła na Was takie wrażenie, że usiedliście na chwilę i zastanowiliście się nad swoim życiem? Czy to jest po prostu kolejna paleta cieni, tylko niebotycznie droga, prawda? No każdy ma jakieś tam swoje, inaczej odbiera te makijaże, te wszystkie produkty, inne doświadczenie i tak dalej, zawsze wiadomo, trzeba to jakby swoją miarą mierzyć. Ja już naprawdę jestem chyba trochę zepsuta tym, ile kosmetyków poznałam, jakie te konsystencje już były i nie były i mam jakieś tam gdzieś z tyłu głowy kwoty, które jestem w stanie uzasadnić i po prostu wydać na dany produkt, bo jest to coś niezastąpionego i rewolucyjnego i coś, co nie zapewni mi, jakby efekt, który nie zapewni mi żaden inny kosmetyk, albo coś, co uważam, że no jest ładne i na pewno za tę cenę to już nie wątpię, że ta jakość powinna być najwyższa i nie byłabym zawiedziona jakością, ale za każdym razem, gdybym używała tej palety, pamiętałabym, jak bardzo boli mnie kieszeń. Jakby to by było takie stąpanie po odciskach.
Także no taka jeszcze mała dygresja a propos tych cen i tego, jak to wszystko kosztuje i czy powinno. No ale mówię, to już każdy według siebie wydaje swoje własne pieniądze, tak, prawda? I ja nikogo nie oceniam, tylko mówię, jakby z mojej perspektywy, no ja bym nie wydała tyle pieniędzy na zwykłą paletę cieni, no bo tak naprawdę to jest właśnie to, zwykła paleta cieni. Okej, także tak to wygląda. To są wszystkie moje łupy. Teraz jak to wszystko wyłożyłam, to jestem bardzo zadowolona z tego, co kupiłam. I właściwie, słuchajcie, mamy tutaj, jak na to patrzeć, cały kompletny makijaż, bo mam nowy podkład, mam nowy korektor, no nowy, nie nowy, prawda? No bo i Collection, i L'Oreala, ale jest. Nowy rozświetlacz, puder pod oczy, paleta do twarzy, cienie do oczu, rzęsy. Teoretycznie wszystko jest, więc dajcie mi znać, czy chcecie, żebym zrobiła teraz taki zbiorczy właśnie filmik, używając tego wszystkiego, tych wszystkich nowości, czy na przykład chcecie osobny test produktów Charlotte, czy osobny test tej serii właśnie z Revlonu. No dajcie mi znać, co by Was interesowało najbardziej. No ta Charlotte, nie powiem, wygląda interesująco. Także to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał. Taki bardzo na luzie, spontaniczny, taka po prostu pogadanka. Jeżeli byliście na targach na tym IMATSie w tym roku, to też mi dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia. Może się mylę, może było świetnie, nie wiem. Dajcie mi znać, jakie są Wasze wrażenia. Wybaczcie, ale tym razem w opisie pod filmem nie będzie informacji na temat produktów, o których mówiłam, bo nawet nie wiem, czy bym znalazła je gdziekolwiek, ale natomiast dam Wam znać na temat mojego makijażu czy koszuli, bo to może Was gdzieś tam zainteresować. Także to w opisie się znajdzie. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!